Moi drodzy, powinienem teraz wygłosić toast. On będzie krótki, bo nie chcę wam zabierać za dużo czasu. Oby ten rok podatkowy nie był gorszy od poprzedniego. Tego życzę wam i sobie.
Każdego z nas kusi ich blask. A może by tak dotknąć tych gwiazd? Cleo, Donatan, tak jest!
Sitek.
Cicha woda przekierwie, cicha woda wie. Zrób cash, zdobądź cash, zrób cash, zdobądź cash. W cichej wodzie ogień wre, zmienia rzeki pies. Zrób cash, zdobądź cash, zrób cash, zdobądź cash. Cicha woda przekierwie, cicha woda wie. Zrób cash, zdobądź cash, zrób cash, zdobądź cash. Cicho robię to, co chcę, cicho biorę cel. Zrób cash, zdobądź cash, zrób cash, zdobądź cash. Ciszej jedziesz dalej, będziesz grubiej szyjesz, lepiej przędziesz. Lecę wyżej, chcę więcej. Uwierz mi, że gram sercem. Głośniej idziesz, szybciej wpadniesz. Dużo mówisz, ktoś cię zgadnie. Grając jestem tu sobą, parą, lodem i wodą. Jak fiskus mówię, daj mi mój hajs. Nie gadam bzdur, podpalam cały ten szal. Donatan daje beat, z regałów arsenału. I tak, jak się tak teraz wiozę się pomału, wiozę się pomału, wiozę się pomału, wiozę się.
<laughs> Wiozę się pomału.
Cicha woda przekierwie, cicha woda wie. Zrób cash, zdobądź cash, zrób cash, zdobądź cash. W cichej wodzie ogień wre, zmienia rzeki pies. Zrób cash, zdobądź cash, zrób cash, zdobądź cash. Cicha woda przekierwie, cicha woda wie. Zrób cash, zdobądź cash, zrób cash, zdobądź cash. Cicho robię to, co chcę, cicho biorę cel. Zrób cash, zdobądź cash, zrób cash, zdobądź cash.
Znów gram, hashtag, dawaj lepiej mój siuwaks. Kiedy niby miałem mieć zysk w tym, jak stale grałem po kumplach. Mój styl z nizin, tu sny ziścił. Mamo, zobacz jak latam w TV. Co mnie obchodzi, jak oni to określą. Mamo, zobacz jak latam, widzisz? W złej mierze nas bej bierze, tam nie wierzę wam w nic. Ale chcę szerzej pchać te brzmienie, ta fame lepiej daj mi ale.